Mariam Święta Palestynka. Życie siostry Marii od Jezusa Ukrzyżowanego. Ojciec Pierre Estrade. Wydawnictwo Karmelitów Bosych. Idę stąd, idę stąd, mówi szatan. Nie mogę już tu dłużej zostać. I odchodzi, wydając przeraźliwe krzyki. Po tym ataku siostra mówi: Boże mój, ofiaruję wszystkie moje przeszłe cierpienia za ślepe dusze, aby przejrzały. Ofiaruję je z Jezusem, z duszami, które cierpiały z miłości, nie uświadamiając sobie tego, ponieważ przechodziły noc próby. Boże mój, bądź błogosławiony. Po każdym ataku nowicjuszka nie przestaje zawstydzać swego nieprzyjaciela, sławiąc Boga i ponawiając akty wiary, nadziei i miłości. Boże mój, mówi, Boże mój, niech wszyscy święci na ziemi i w niebie błogosławią Boga. Boże mój, bądź wola Twoja. Boże mój, w Tobie pokładam nadzieję. Ty jesteś moją mocą. Bez Ciebie jestem niczym. Ty jesteś całą moją nadzieją. O mój Boże, chcę Ci podziękować. O mój Boże, proszę Cię o łaskę, o zmiłowanie, abym była pogardzana. Moja dobra Matko w niebie, mój dobry Aniele, wstawiajcie się za mną. Życie szybko mija, choć jestem samym grzechem, to zawsze błagam o Twoje miłosierdzie. Będę Ci dziękować, jeśli mną będą pogardzać. Boże mój, dziękuję Ci za wszystkie dobrodziejstwa.